Witam Cię w kolejnym filmie, a dzisiaj Ci opowiem o takim nastawieniu, które ja naprawdę Ci polecam, chociaż jest trudne, bo trzeba mieć do tego silną psychikę, ale to kształtuje Twój charakter, Twoje zachowanie i z pewnością też dziewczyny będą Tobą niejednokrotnie <laughs> zainteresowane, jeśli będziesz tutaj miał tego typu podejście. Widzisz, mało który facet jest wybredny. Większość facetów, jak trafi na piękną dziewczynę, no to wpływ emocjonalny dziewczyny jest tak wysoki, tak duży, że oni się zatracają. Pomimo tego, że dziewczyna ma walniętą rodzinkę, problemy psychiczne, zależności jakieś tam z byłym facetem, nieskończony związek, to oni i tak się pchają w tą relację, bo takim podpowiada instynkt, nie potrafią tej dziewczyny zdystansować, powiedzieć jej, że to ci się nie podoba, nie potrafią tacy faceci często być asertywni i to prowadzi do patologii w twoim życiu. Im bardziej jesteś asertywny, potrafisz odmawiać dziewczynom, które nie przejawiają cech charakteru, jakie ty chcesz, tym bardziej one będą za tobą gonić, będą za tobą lecieć. Podam ci przykład. Ostatnio kursant spotkał się z dziewczyną, która strasznie marudziła na spotkaniu o byłym facecie. On po prostu wstał, wyszedł, powiedział, że to jest koniec spotkania. Ona za chwilę do niego wydzwania, pisze, czy ty jesteś na mnie zły. I widzisz, on odebrał telefon, powiedział, tak, jestem zły. Ona, no ale przepraszam cię, ja nie chciałam, żeby to tak wyglądało. I wtedy on zaczął być wyzwaniem w relacji. I ty też powinieneś tak myśleć i działać. Nie ma zmiłuj się, że ty czekasz na randce, jak ona mówi o czymś, co ci się nie podoba. W ten sposób pokazujesz uległość i to, że nie jesteś tak naprawdę asertywny, że nie masz własnego zdania i godzisz się na taką relację. Jest mnóstwo kobiet, które przywykły do tego, że coś mówią facetowi, a ten facet tylko słucha, bo ona ma mnóstwo przydupasów, przymilaczy i tak jest wychowana. I teraz jeśli ty będziesz inny i za najmniejsze rzeczy będziesz olewał dziewczynę, na przykład za to, że nie zgasiła światła, kiedy poszedłeś spać, za to, że spóźniła się na spotkanie, to szybciej skończysz jej spotkanie. Oczywiście nie mówisz jej o tym, tylko to robisz, tak? Ona wyczuje, że ty jesteś tą nagrodą. Będzie z tobą gonić, pisać, będzie się bardziej starać. I oczywiście bardzo często kobiety w formie zołzy to samo stosują na facetach, którzy się biedni tam angażują, inwestują. I to są te same metody, które kobiety często wykorzystują na spotkaniach. Oczywiście kobiecie atrakcyjnej jest łatwiej, tak? Bo ona jest podrywana. W bardzo wielu sytuacjach ona może mieć to wysokie poczucie własnej wartości i dlatego ona sobie tak żongluje od jednego do faceta do drugiego i w rzeczywistości ma to poczucie pewności często wbudowane. Ty jako facet musisz sobie to zbudować w głowie i wtedy wszystko też zacznie się zmieniać. Chcesz inne przykłady? Bardzo proszę. Dziewczyna zaczęła palić na spotkaniu.
I dym gdzieś tam naleciał ci do oczu, patrzysz na nią w dziwny sposób, mówisz, dobra, kończymy spotkanie, robisz smutną minę albo wkurzoną, idziesz do domu. Jej się robi głupio, ona wtedy pisze i wtedy tak naprawdę nieświadomie powodujesz w niej emocje, które przekładają się na konkretne czyny. To naprawdę jest potężne i jeśli to zrozumiesz i będziesz to stosował bardzo intuicyjnie, kobiety będą same cię podrywać. Mało tego, będą się zdarzać sytuacje, że będą cię prosić o to, żebyś z nimi się spotykał, żebyś z nimi był. I oczywiście zaraz mi tu jakaś pani po 30 skomentuje, która zresztą pewnie jest sama. To jest manipulacja, to jest manipulacja. No ale kobiety nie manipulują, każdy z nas manipuluje cały czas dla własnego dobra, więc ja każdemu z Was, każdej pani mogę pokazać, gdzie manipulowała, w którym momencie i tak naprawdę mówienie o tym, o czystości relacji bez manipulacji jest co najmniej niepoważne i pewnie ci z Was, którzy mają doświadczenia, doskonale o tym wiedzą. Co jeszcze Ci chciałem powiedzieć? Jak tą właśnie dziewczynę nakręcić, rozkochać, żeby były potężne efekty? Wiesz co, pokazuj na spotkaniach, co Ty lubisz w kobietach, tak? A czego ona nie ma. Także zwróć uwagę na to, jaką jest kobietą i czego ona nie ma. Przykładowo, mieszka na małej wsi, to mów, że lubisz kobiety z dużych miast. Nosi trampki, to powiedz jej, że lubisz kobiety w szpilkach. I wtedy ona naturalnie będzie się łapać na tym, czego jej brakuje i będzie się bardziej starała na spotkaniu. To jest tak proste, a tak oczywiste. Tak samo jak to, że nie lubisz dziewczyn, które palą, które się opalają i tego typu tutaj sugestie warto dziewczynie mówić. I to oczywiście przełoży się na to, że ona często cię będzie bardziej podrywała pod warunkiem, jeśli nakręcisz dobrze emocje, jeśli potrafisz też flirtować, droczyć się, to też jest kwestia odpowiedniej rozmowy, sposobu rozmowy, myślenia, mowy ciała, uśmiechu i wtedy też to wszystko się przekłada na efekty. Jeśli więc nie miałeś żadnych efektów z dziewczynami, byłeś za bardzo facetem, który akceptuje dziewczynę w taki sposób, w jaki ona funkcjonuje, jaka jest i nie masz wymagań co do kobiet. Ty musisz te wymagania mieć i nie możesz się wstydzić, żeby komunikować dziewczynie, o co ci chodzi, co ci się należy w relacji. I oczywiście nie mówisz jej tego w taki sposób zbyt oczywisty, tylko bardziej sugestywnie się staraj. No czasami warto dosadnie, jeśli cię wkurzyła, jeśli faktycznie tutaj pół godziny się spóźniła na spotkanie. Natomiast jeśli ona w ogóle się nie chce spotkać, nie odpisuje, to też nie warto gonić króliczka, który wyciąga z ciebie potem energię i nie masz ochoty na spotkania na inne dziewczyny. Także poczuj się jak nagroda przy dziewczynie. Naprawdę, nie musisz z nią być. To nie jest tak, że się spotykasz, ona jest piękna i już ją całą bierzesz do łóżka i tak dalej. Zwróć uwagę na jej wady i pokaż jej to, co ci nie pasuje. Oczywiście w otoczce flirtu, zabawy, uśmiechu i sam zobaczysz, że ona cię będzie podrywała i tak naprawdę w dużej mierze dzięki temu osiągniesz takie rezultaty, o jakie ci chodzi. Tyle w tym filmie. Jak się podoba, łapka do góry, napisz, co o tym myślisz, czy tak miałeś. Do czwartku, do północy, Mistrz Seksu 3.0, najnowszy, 60% taniej, także wejdź tutaj, pobierz, mega wiedza łóżkowa, która podnieca kobiety, sprawia, że one będą cię pożądały Też podaję sposoby, jak przedłużyć łóżkowe sytuacje z dziewczynami, jak zrobić na nie zupełnie inne wrażenie niż jej były facet, po to, żebyś właśnie miał efekty. Pamiętaj, jeśli słabiej wypadasz w łóżku niż jej byli faceci, nigdy nie będziesz miał takich efektów jak właśnie ten były facet, co najmniej takich, dlatego też warto się z tego szkolić, bo w innym wypadku, jak ty nie masz doświadczenia, to ona też nie będzie tobą zainteresowana. Zobacz tutaj kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja i wtedy, jak wejdziesz na tą stronę, możesz sobie to pobrać, opłacić przez PayPala, kup teraz Visa albo przelać tutaj na numer konta. Wszystko dostaniesz na maila. Sprawdź to, bo to działa. 60% taniej do czwartku, cały materiał.